Witajcie. Na, na moim biurku dzisiaj siedzi Sandie, która za niedługo pojedzie do domku, ale nim pojedzie, to e, chciałabym jej zrobić kolczyki. E, także pokażę Wam, jak, e, jak ja to robię. E, być może w czymś Wam pomoże to, jeżeli będziecie chciały czy chcieli zrobić kolczyki w swoich lalach, to zaraz Wam pokażę, jak to się u mnie odbywa. Także jesteśmy <laughs> w mini salonie kosmetycznym i Sandie troszeczkę wystraszona, za chwileczkę będzie miała dziurki w uszkach. Okej. Mam nadzieję, że będzie coś tutaj widać. Chociaż zdaję sobie z tego sprawę, że jednak część e, <laughs> będzie siedziała poza kamerą, bo ja też muszę dobrze widzieć. Więc słuchajcie, zaczynamy sobie od tego, przynajmniej ja tak zaczynam. Biorę sobie jakąś kredkę i e, trzeba zrobić na początek miejsce, czyli zaznaczyć sobie punkciki, w których mają e, być kolczyki. I teraz tak, musicie pamiętać, że to uszko jest twarde, nie tak jak nasze e, ludzkie miękkie. Także tutaj się nam nic nie podda. Tak jak wbijemy tą dziurkę, tak te kolczyki będą siedzieć. I teraz tak, e, ja tutaj mam przygotowane takie kolczyki. Zobaczę sobie tylko, czy mnie widać. Tak, dobra, jestem w kadrze. Mam tutaj przygotowane takie kolczyki, takie jakby perełki. I one e, tu mają jeszcze nadlaną taką kuleczkę. Czyli ten kolczyk nam nie będzie idealnie przylegał do uszka. Zresztą mało który będzie przylegał. Ja tutaj mam jeszcze inne kolczyki e, przygotowane, żeby sobie przymierzyć. E, podobały mi się te kluczyki, tylko one będą wtedy wiszące. Ale w sumie nawet nie wiem, czy nie, nie zrobię jej tych kluczyków. Bo tutaj są jeszcze takie kwiatuszki, ale one są, wydaje mi się, że ciut jednak dla niej za duże. E, I takie jakby, przepraszam, <laughs> i takie jakby mm, wełenki, wełenki, e, ale one też mi się wydają troszeczkę duże. Można poprzymierzać te kolczyki do buzi. Ja już to robiłam wcześniej. E, I tak najbardziej mi się podobają te perełki. Razem z tą włóczką to tak super gra. Ona ma błękitne oczka. Fajnie to podkreśla tą jej urodę. Wydaje mi się, że te perełki są takie naprawdę ładniutkie. No albo te, te kluczyki jeszcze sobie zobaczymy, jak one będą wyglądały. Te kluczyki też są fajne. Ale no też wyglądają ładnie. Też wyglądają fajnie. Wiecie co, nie wiem, czy te kluczyki jednak nie. Takie są słodziutkie kluczyki. Kluczyki do serduszka. Dobra, no to idziemy dalej. Więc tak, rysujemy sobie kropeczki. Ja sobie tak wstępnie narysowałam te kropeczki, ale chciałabym je jeszcze raz zobaczyć, także odwracam lalę do siebie.
I myślę, czy tej jednej nie zrobić tutaj niżej. Jak patrzycie na swoje rzeźby lal, no to te uszka nie są równe, no bo jest to rzeźbione ręcznie. Nasze uszy też pewnie widzicie, szczególnie dziewczyny, że jeden kolczyk leży tak, drugi kolczyk leży tak. I to nie jest takie idealne, jakbyśmy chciały. Chociaż w sumie ja nie wiem, czy ja bym chciała, żeby wszystko było takie idealne. Jednak ta, ta taka nieidealność też jest fajna. Dobra, ja dziurki robię igłami do wszczepiania włosów, ale biorę najgrubszą, którą mam, żeby mi się nie złamała. Ja muszę też dosyć dużą tą dziurkę zrobić. I, e, I dziurkę robimy pod kątem prostym, czyli jak uszko idzie tak, to nie robimy tak, tylko robimy dziurkę tak. Nie wiem, czy to widać dobrze na kamerze. Tak, nie wszczepiamy, nie, nie wszczepiamy, no dosłownie nie wszczepiamy, nie wkładamy tego kolczyka tak, tylko pod kątem prostym do ucha, dlatego, bo jak zrobimy to pod innym kątem, to ten kolczyk nam będzie odstawał. On będzie wprawdzie trochę skierowany na bok teraz, jak ja to zrobię pod kątem prostym, ale będzie przylegał do tej małżowiny usznej, a nie będzie odstawał. Tak? Pod kątem prostym. No i tak, ten winyl jest na tyle gruby i on w ogóle jest zlany od razu z głową, że prawdopodobnie my nie przejdziemy na drugą stronę, tylko wbijemy się do środka głowy. Więc nie, nie są potrzebne te zatyczki. Te tutaj o takie malutkie do kolczyków, nie wiem, czy je widać. To nie jest nam potrzebne, bo wbijemy się do środka główki. No i dobra. Robię sobie takie malutkie nakłucie najpierw, żeby zobaczyć, czy dobrze pod dobrym kątem jestem. Eee, muszę to tak odwrócić, żebyście i wy widzieli. Dobra, i żebym ja widziała ten kąt. Także wszystko zasłaniam pewnie swoją głową. No ale... Okej. Jeszcze sobie sprawdzę, czy to na pewno jest równo, bo ono ma tutaj takie załamanie mylące, ale tak. E, powiem Wam tak, że żeby zobaczyć, czy to jest równo, ja zawsze patrzę na tą odległość od końca ucha do środka i żeby tam mniej więcej było tyle samo. Nie od tego y, punktu tutaj, bo to jest różnie wyrzeźbione. Czasem tu jest głębiej, tam jest, y, tam jest tak jakby bardziej płytko, czasem tu jest na przykład w Sandie jest tak, że ona tutaj ma takie załamanie na tym uszku, a na tamtym nie ma. Także od tego dolnego punktu, tak? Żeby było mniej więcej równo. I okej. No niestety muszę mieć to bardziej do siebie pod kątem prostym, tak żeby ona nie miała krzywo tej dziurki. No i jedziemy. I jedziemy powoli. Jak zrobimy to za szybko, za mocno, to, e, to możemy to uszko uszkodzić albo winyl. Dobra, jest włożone. I słuchajcie, tam po drugiej stronie nie przeszło nic kompletnie. Kolczyk wszedł do głowy. No i zakładamy.
Mam nadzieję, że mnie dobrze widać, że potem się nie okaże, że nagrałam taki fajny filmik, a, a nic z tego nie było widać. Yy, kolczyk i tak ten, ten trzpień tego kolczyka będzie ciutkę grubszy od tego yy, naszego wbicia. To jest normalne. Także musimy też uważać, wkładając yy, tego kolczyka. Pośpiech niewskazany. Naprawdę niewskazany. Jest. Jeden kolczyk siedzi. Tak, i on jest pod kątem prostym, do ucha, nie do, yy, nie do lali, bo inaczej by nam wystawał. No i druga strona. Nie jest to takie jakieś trudne, tylko trzeba pamiętać, żeby to zrobić w miarę równo, żeby to nie wyglądało jakoś dziwnie. I znowu pod kątem prostym do ucha, nie do lali. W sensie do, nie do twarzy lali. Tak. No i jedziemy. Ok. Więc zapauzuję. I teraz mamy tą dziurkę pod kątem prostym. Tutaj również nie przeszliśmy na drugą stronę, tu z tyłu. Wyciągam igiełkę i szukam tego kolczyka drugiego. Ok. I wkładamy kolczyk również pod kątem prostym. Też pamiętając o tym, że ta dziurka jest węższa niż ten trzpień kolczyka. Nie naciskamy zbyt mocno, żeby nam się tutaj nie pokruszył warnisz na przykład, bo to się może zdarzyć, jak gdzieś tam za mocno wepchniemy ten kolczyk, za szybko po prostu, o tak. No i dobra, i dzidzia ma kolczyki. Zobaczę, jak to tam u Was wygląda. Ale chyba wszystko widać. Tak, taka ładna. O, i są kolczyki. Dobra, wyciągnę teraz tutaj ten mój telefon. Okej. I są kolczyki. No, ślicznie wygląda w nich. Myślę, że te kluczyki, chciałam perełki na początku, ale te, yy, te kluczyki są takie słodziutkie i tak pasują do niej naprawdę fajnie. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie i do następnego razu. Pa, pa!